Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci szybki, ekspresowy oraz przepyszny przepis na wołowinę stir fry. Oglądaj dalej. Zacznę dzisiaj od pokazania Ci właśnie składników. Tu mamy piękną wołowinkę, która jest wcześniej zamarynowana w sosie sojowym oraz oleju sezamowym. Oleju sezamowego jedna łyżeczka, sosu sojowego dwie łyżki. Oczywiście listę składników masz na dole. Jeśli chodzi o warzywka, to używam dzisiaj to, co znalazłem w lodówce. To, co powinno się znaleźć, to jest imbir, chili, czosnek oraz szalotka i dymka. Pieczarki są opcjonalnie, możesz dodać też papryki, możesz dodać też na przykład cukinii, albo chociaż jeżeli chcesz zaszaleć, to na przykład bakłażana lub innego warzywa, jakiego lubisz, brokuła ugotowanego, kalafiora. To, co masz w lodówce, co Ci zostało, albo to, co lubisz po prostu. Do tego limonki, cukier trzcinowy, mąka, skrobia, przepraszam, kukurydziana, do tego sos sojowy z sosem grzybowym, sojowym oraz jedno jajko. No to składniki przedstawione, zaczynamy. Na patelni mamy już wlany odrobinę oleju. Włączamy moc hop, pod patelnią. Tak jak sama nazwa wskazuje, stir fry to jest takie krótkie smażenie, gdzie mamy bardzo wysoką temperaturę. Smażymy składniki krótko, tak żeby pozostały chrupiące, jeśli chodzi o warzywa, a wołowina w środku ma być właśnie soczysta. Do smażenia użyj oleju neutralnego, rzepakowego, słonecznikowego, z orzeszków ziemnych albo na przykład ryżowego i musi być wysoka temperatura palenia się, czyli oliwa z oliwek odpada. Na początek wrzucamy składniki, które są najtwardsze, czyli tak naprawdę szalotka ląduje, hop, od razu. Już w tym momencie po 30 sekundach dodajemy pieczarki. Pieczarki muszą być na bardzo mocnym, tak żeby się fajnie zbrązowiły. I teraz jak dorzucamy pieczarki, nie ruszamy tego w ogóle, ponieważ z pieczarek może zacząć wychodzić woda i zacznie się to gotować, a nie smażyć, a chodzi nam o to, żeby taka była fajna, brązowa ta pieczarka na samym końcu, żeby miała takiego pysznego, fajnego smaczku. Pieczarka i szalotka fajnie się już przyrumieniły. Zobacz, tak to wygląda. Dodajemy teraz imbir oraz czosnek i z tym ląduje od razu chili. Mieszamy, duży płomień. Jeśli masz za mało tłuszczu, możesz oczywiście dolać odrobinkę, tylko pamiętaj, żeby to nie pływało, tylko miało, że tak powiem, na czym się smażyć, żeby nie było za sucho. Ach, szkoda, że tego nie możesz poczuć.
Warzywka jeszcze chwilkę. Pięknie się już przesmażyły. A teraz tutaj do naszej wołowiny potrzebuję dodać właśnie skrobię kukurydzianą albo skrobię ziemniaczaną, inaczej zwaną mąką ziemniaczaną. Hop. Dodajemy do środka. Wbijamy jedno jajko i mieszamy całość ze sobą. Pięknie. Warzywka ściągamy z patelni. Dodajemy odrobinę tłuszczu, porządnie rozgrzewamy i będziemy teraz układali wołowinę plasterek po plasterku, tak żeby się nie skleiła. Pamiętaj o wysokiej temperaturze, żeby to się smażyło, a nie gotowało. O, właśnie o to chodzi. Cyk i rozkładamy bez nadmiernej ilości właśnie tego jajka, które tutaj mamy. Ważne przy wołowinie jest to, żeby jej nie przegotować, jeśli chodzi właśnie o krzyżową, rozbew, antrykot, czy też właśnie klasyczną zadnią. Ważne jest, żeby nie przesmażyć tej wołowiny, ponieważ ona później będzie twarda, nie będzie to przyjemne w jedzeniu. O, zobacz, świetny kolorek. Zobacz, właśnie o taki efekt chodzi, żeby ta wołowinka była pięknie przyrumieniona. Super, to dosłownie chwilka. Zmniejszamy ogień, dodajemy sos sojowy, hop, cukier. Pięknie te aromaty pachną. Pod poprzednim filmikiem pytaliście, jeśli chodzi o cukier, jaki można dodać, czy można biały, czy można miód. Tak, oczywiście, jeśli wolisz miód, to możesz dodać tutaj miód, możesz dodać cukier biały, cukier puder, syrop klonowy. Próbuj, twistuj w kuchni, tak żeby nie było nudno. Dorzucamy nasze warzywka oraz dymkę. Mieszamy całość jeszcze chwilę, smażymy. Sok z limonki, hop, z połówki limonki do środka. I pyszny, smakowity stir fry już gotowy. Zobacz, jak to pięknie wygląda. Wiele osób pytało Was właśnie o ten talerz i o ceramikę, która była na wcześniejszym filmiku. Kiedyś pod Wrocławiem to dostałem. Szukajcie takich naczyń w pracowniach ceramicznych, na pewno w internecie coś ciekawego znajdziecie. Te, szczerze powiedziawszy, no nie są podpisane. Jeśli rozpoznajesz te naczynia i właśnie je zrobiłeś, to napisz w komentarzu. Danie gotowe, czas wydawać. Ryż. Dokładną instrukcję, jak ugotować ryż, masz na moim wcześniejszym filmiku z kurczakiem teriyaki. Zachęcam Cię. Pyszny przepis, równie szybki jak i ten. I teraz wjeżdża na to wołowinka.
Pięknie pachnie, super wygląda. Pamiętaj, że warzywa możesz dodać jakie lubisz, jakie masz w lodówce. Możesz też zmienić mięso, może być to kurczak zamiast tej wołowiny, na przykład pierś z kurczaka. Jeśli bardziej Ci odpowiada, na pewno wyjdzie też rewelacyjnie. Do tego zwykła bazylia świetnie pasuje właśnie do takich azjatyckich. Mamy też taką tajską bazylię, ona jest ciężko dostępna, ale ta zwykła włoska też świetnie się sprawdza. Chodzi o ten anyżkowy posmaczek, pieczareczka, pyk. I jeszcze akcentujemy sezamem prażonym, ewentualnie, jeśli wolisz, orzeszki słone, zielone, do tego kawałek limonki. Piękne, szybkie, proste danie. Zobacz, jak to pięknie wygląda, apetycznie. A jak smakuje? Zaraz Ci przedstawię. Hop. Próbujemy. Pyszna wołowinka. Piękne aromaty. Przygotuj to u siebie. Super wyważony sos. Kwaśny, słodki, ostry. To, co lubię. Zrób i Ty. Jeśli podobał Ci się odcinek, kliknij lajka, zostaw suba, a na dole w komentarzu napisz, co jeszcze chciałbyś zobaczyć na tym kanale. Tymczasem do następnego przepisu. Trzymaj się, cześć! Szukasz innych prostych, pysznych, ekspresowych przepisów? Kliknij link obok.